Żłobek Miejski nr 1 przy ulicy Kościuszki w Gnieźnie ma mieć nowy plac zabaw. Dzieci do niego uczęszczające będą mogły korzystać z większej ilości urządzeń, które zaplanowano w projekcie tej inwestycji. Inwestycja zostanie zrealizowana dzięki dofinansowaniu z programu rządowego.
Udało nam się pozyskać środki z programu Aktywne Place Zabaw, to jest kwota blisko 300 tysięcy złotych na modernizację przyległego placu zabaw, który jest tutaj właśnie przy żłobku numer 1. Żłobek mieści się w centrum miasta, przy ruchliwych drogach, a więc tutaj też w tej modernizacji uwzględnimy nowe nasadzenia po to, aby też stworzyć taką ścianę ochronną przed hałasem i także taką rośliny, które będą pochłaniały zanieczyszczenia. Ale oprócz tego również nowe zabawki na placu zabaw się pojawią, chociażby kolejka drewniana, będzie też wiata, a także chodnik, który jest, zamieni się w ścieżkę sensoryczną. Także będą także dodatkowe pomoce do prowadzenia zajęć na placu zabaw. To wszystko po to, aby rozwijać zarówno małą, dużą motorykę dzieci właśnie poprzez odpowiednie zabawy, ale też właśnie chociażby jak przez ścieżkę sensoryczną rozwijać zmysły. To wszystko jest niezbędne w normalnym procesie rozwoju dziecka i przez to też dzieci potem idąc do przedszkola czy do szkoły mają mniejsze problemy właśnie w przyswajaniu i rozwoju, przyswajaniu wiedzy i rozwoju takim osobowościowym. Także to wszystko robimy przede wszystkim dla dzieciaków. No i ogromnie się cieszę z tego, że właśnie ten projekt pozwoli też na stworzenie tej bariery ochronnej. Tak jak mówię, tutaj dwie ruchliwe ulice, bo ulica Warszawska, czyli najazd na wiadukt Popiełuszki, czy tutaj ulica Kościuszki, ruchliwe miejsca, więc to jest właśnie też ważne, żeby dzieci mogły w odpowiednich warunkach na tym placu zabaw przebywać.
Żłobek to miejsce, w którym wyjścia maluchów na zewnątrz są ważnym elementem dla ich rozwoju.
Bardzo się cieszymy, że udało nam się dostać ten projekt Aktywny Plac Zabaw. Bardzo ważne jest dla dzieci, bo wiadomo, z tego placu korzysta 130 dzieci, a mamy tylko 3 sprzęty, tak? Doposażymy, to już prezydent właściwie wszystko powiedział, kolejki drewniane, wiata, która pozwoli dzieciom czy w niepogodę, czy w zbyt duże słońce, gdzie możemy przeprowadzić różne zajęcia pod tą wiatą. Także powstaną ogródki warzywne tu przed oddziałami, wymienione zostaną nasadzenia, bo faktycznie bardzo, bardzo dużo, długi czas są te stare, one już nie spełniają warunków, także dzieci zyskają, bo i dostęp do świeżego powietrza i Jak pan prezydent powiedział, ulica jest ruchliwa, także i poprawi to też wizerunek miasta i tu naszego placu. Zmieniła się ustawa, są nowe standardy opieki dzieci do lat 3. Wychodzimy codziennie, tylko nie w pogodę deszczową i przy dużym mrozie. Codziennie wychodzą, może z ulicy, bo jak jest mokro, trawa to nie widać, ale mamy przy oddziałach tarasy i są codziennie.
Remont placu zabaw w żłobku ma się rozpocząć w lipcu i najprawdopodobniej zostanie ukończony do końca września.